Cześć, witajcie serdecznie na tym kanale w kolejnym odcinku. Dzisiaj opowiem wam o tym, jak Niemcy w bardzo sprytny sposób zamknęli w okrążeniu dużą część armii francuskiej. Tej armii, która miała zatrzymać pochód Niemców. Tej armii, która miała w glorii i chwale przegonić Szwabów z powrotem do Berlina. Tej armii, która koniec końców sama musiała się ewakuować. Krótko mówiąc, opowiem wam o ewakuacji z Dunkierki, o operacji Dynamo lub jak kto woli, o bitwie o Dunkierkę. No to co? Zaczynamy. Nakreślmy sobie tło wydarzeń z końca 1939 roku i z pierwszej połowy roku 1940. Otóż w tym okresie na przyszłym froncie zachodnim trwała dziwna wojna, śmieszna wojna. Takie określenia ludzie nadali działaniom Francuzów przeciwko Niemcom. No ja się im nie dziwię, bo jak inaczej można nazwać ten cyrk, który wyprawiali Francuzi? Fakt. Postawili tam parę dywizji na granicy z Niemcami. Nawet doszło do małych potyczek pomiędzy oddziałami francuskimi a niemieckimi. Ale w tym momencie Hitler zobaczył, że tyle Francja da, by uratować Polskę. Tyle poświęci, by wypełnić zobowiązanie sojusznicze wobec nas. Kilku zabitych żołnierzy i zrzucone na Niemcy z bombowców kilka milionów ulotek ośmieszających Hitlera i informujących Niemców, że ich rząd jest skorumpowany. Teraz wszyscy wyobraźmy sobie minę Hitlera i jego śmiech, gdy widzi, że na jego kraj spadła w milionach sztuk pomoc Polsce. Chyba dla naszego kraju byłoby już lepiej, gdyby nie miał żadnego sojusznika niż takiego cudownego jak Francja. Chociaż z drugiej strony był jeden aspekt tego sojuszu, który był względnie, powtarzam, względnie dobry. Chodzi o to, że nasi żołnierze w 1939 walczyli tak długo i tak mężnie, ponieważ walczyli z myślą, że za chwilę przyjdzie z pomocą Francja, że ich ofiara, ich pot i krew nie pójdzie na marne, gdyby nie to. Gdyby nie ta myśl, nasz kraj broniłby się o wiele, o wiele dłużej. Niestety wtedy nie było nam dane wiedzieć, że Francja i Anglia na początku września roku pamiętnego postanowiły nam nie pomagać, ponieważ zostaliśmy poświęceni na rzecz tego, aby oni mogli przygotować się na ostateczne starcie z Hitlerem. Tak.
Właśnie takich mieliśmy sojuszników. Rząd Francji myślał, że choćby nawet Niemcy uderzyli na ich kraj, to nie dadzą rady go podbić, bo ich wojska stopnieją w blasku potężnej linii Maginota, pasie umocnień, schronów, twierdz i fortów. Tyle, że nie zauważyli, albo nie chcieli widzieć, że era wielkich twierdz zakończyła się wraz z I wojną światową i nowym polem walki rządzi dynamika, nowoczesne maszyny, czołgi, samoloty, a nie bunkier z betonu. Tyle, że był jeden problem, ponieważ linia Maginota, jaka by nie była, utworzona została tylko na granicy z Niemcami i Włochami, bo tam Francuzi przewidywali potencjalne uderzenie, a bądź co bądź bunkry linii Maginota mogły zatrzymać niemiecki pochód. Granica Francji i Belgii nie była umocniona bunkrami linii. A dlaczego? Bo Francuzi nie chcieli budować umocnień na granicy z państwem neutralnym, jakim była Belgia. A sprytni Niemcy postanowili wykorzystać plan feldmarszałka von Mansteina, który zakładał upozorowanie uderzenia na Holandię i Belgię, a w ten sposób Francuzi i Brytyjczycy pchnęliby najlepsze wojska, aby obronić te dwa kraje. I wtedy główne siły niemieckie uderzyłyby z terenu Arden. Stworzyłyby okrążenie od Sedanu aż po kanał La Manche. Jak myśleli, tak to zrobili. Świetnie wojujący Niemcy szybko pokonali Holandię i ruszyli na Belgię. Gdy to się stało, wojska francuskie i oddziały brytyjskiego korpusu ekspedycyjnego ruszyłyby wspomóc belgijskie forty. Ale gdy do nich dotarły, było już za późno. Niemcy je zdobyli. Francuzi próbowali je odbić, ale z marnym skutkiem. W tym samym czasie czołgi generała Guderiana przedarły się przez Ardeny, czyli przez takie pasmo górskie leżące na terenie dzisiejszej Belgii i Luksemburga. Jest to trudny teren do pokonania, dlatego nikt nie spodziewał się ataku z tego kierunku. Przejazd czołgów przez ten pas gór był praktycznie niemożliwy. Przynajmniej tak wydawało się francuskim politykom. No, mieli się zdziwić. Niemieckie czołgi w zaledwie 10 dni zamknęły w kotle na pograniczu belgijsko-francuskim około 500 000 żołnierzy alianckich. Jedyną ich drogą ucieczki był kanał La Manche, a dokładniej portowe miasto Dunkierka. Londyn decyzję ewakuacji prawie 400 tysięcy swoich żołnierzy podjął 19 maja, czyli w ten sam dzień, w którym dowiedział się o okrążeniu. Operacji ewakuacji nadano kryptonim Dynamo. 3 dni po ogłoszeniu ewakuacji, czyli 22 maja, dwa bataliony czołgów brytyjskich uderzyły na flankę niemieckich wojsk okrążających. To wprowadziło lekki chaos w okolicznych niemieckich oddziałach i pozwoliło aliantom wycofać duże siły do Dunkierki. 26 maja na plażę i w kierunku portu w Dunkierce przypływały okręty improwizowanej floty ewakuacyjnej, a w niej pancerniki, niszczyciele, krążowniki, torpedowce, statki szpitalne, statki wycieczkowe, jachty, kutry rybackie, o dziwo kajak I tak dalej, i tak dalej. Nacisk Niemców na aliantów zamknięty w kotle z dnia na dzień wzmagał się. Od zachodu na okrążonych aliantów uderzyły dywizje pancerne feldmarszałka Paula von Kleista, a od paru dni od strony Belgii, czyli od wschodu, uderzyły oddziały grupy Armii B, które zajęły Holandię i północną Belgię. I wtedy stało się coś kompletnie nieoczekiwanego. Coś, co pozwoliło Anglikom ewakuować z powrotem do Anglii 330 tysięcy żołnierzy. Hitler ni z tego, ni z owego wydał rozkaz zatrzymania swoich dywizji pancernych dobijających kocioł w okolicach Dunkierki. A rozkaz dobicia aliantów w tamtym rejonie wydał Luftwaffe. Luftwaffe nie mogła sobie poradzić z aliantami, a przecież dywizje pancerne mogły pokonać i pokazać, na co je stać. Zniszczyły Brytyjczyków w kilka dni. A dlaczego Hitler wydał taki rozkaz? To nie jest do końca wiadome. Najprawdopodobniej zrobił to z namówy Hermanna Göringa, marszałka Rzeszy, dowódcy Luftwaffe i swojego wiernego kumpla, który chciał pokazać Führerowi, że lotnictwo ma taką samą siłę bojową co dywizje pancerne i nawet samym lotnictwem można by było wygrać wojnę. Ale żeby nikt nie pomyślał, że lotnictwo było bezużyteczne. Nie, nie. Alianci byli praktycznie cały czas bombardowani, ale nie zważali na to. Na żołnierze spadały bomby, a ewakuacja nadal trwała. Pomimo trudności ewakuacja z dnia na dzień przynosiła coraz większe efekty. Na przykład w dniach 30-31 maja ewakuowano prawie 70 tysięcy żołnierzy. Ale tylko żołnierzy, bo calutki sprzęt zostawał we Francji. Ogółem ewakuowano 338 226 żołnierzy, w tym 123 tysiące Belgów i Francuzów. Niestety na plażach i liniach obrony pozostawiono na pastwę Niemców 40 tysięcy żołnierzy. Brytyjczycy zostawili także calutki sprzęt, calutki ciężki sprzęt na plażach, czyli 20 tysięcy motocykli, 2,5 tysiąca dział i 65 tysięcy innych pojazdów, w tym 445 czołgów. A wśród nich można wyróżnić m.in. 100 sztuk czołgu Matylda wersji pierwszej i drugiej lub także 184 sztuki czołgu Cruiser MK4. Jednak najcenniejszym łupem Niemców spod Dunkierki były ciężarówki, których deficyt mieli od zawsze. Na przykład brytyjskie ciężarówki Bedford, które Niemcy zdobyli pod Dunkierką, w Wehrmachcie walczyły pod Moskwą.
Także dość dziwnym łupem, no ale zawsze były mundury, które Brytyjczycy także porzucili pod Dunkierką. Te oto mundury zostały przekazane Kriegsmarine, czyli marynarce wojennej Niemiec, a ona dała je załogom ubotów. Później na wzór właśnie tych mundurów Wehrmacht w 1944 roku stworzył swój własny mundur. Ostatnim łupem Niemców spod Dunkierki było zaopatrzenie, czyli jedzenie, paliwo, leki i inne rzeczy strasznie ważne na wojnie. Podsumowując, obrona Dunkierki, bitwa pod Dunkierką były bardzo ważne, a przede wszystkim były wielkim zwycięstwem Niemców i ogromną kompromitacją aliantów. Ale mogły być jeszcze większym zwycięstwem, gdyby nie dziwny rozkaz Hitlera. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli on się Wam spodobał, to nie zapomnijcie o subskrybowaniu, lajkowaniu, komentowaniu i kliknięciu dzwoneczka. Widzimy się w kolejnych odcinkach historycznych i nie tylko. No to cześć.